Odnawiam dziś swe przysięgi
I ślubuję Ci
i ślubuję Ci
miłość, wierność i uczciwość małżeńską
miłość, wierność i uczciwość małżeńską
oraz że Cię nie opuszczę
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
aż do śmierci. Tak mi dopomóż,
Tak mi dopomóż,
Panie Boże Wszechmogący,
Panie Boże Wszechmogący,
w Trójcy Jedyny
Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
i wszyscy święci. Ponieważ jesteście jednym ciałem, teraz powtarzamy razem. Powtarzają wszyscy razem, czyli małżonkowie. Pragniemy całym sercem
Pragniemy całym sercem unikać błędów,
unikać błędów, które mogłyby skruszyć
które mogłyby skruszyć
nasze szczęście małżeńskie.
nasze szczęście małżeńskie.
Chcemy dołożyć wszelkich starań,
Chcemy dołożyć wszelkich starań,
aby małżeństwo nasze
aby małżeństwo nasze
stanowiło Bożą rodzinę,
stanowiło Bożą rodzinę,
żyjąc w wierze i miłości.
żyjącą w wierze i miłości.
Tak nam dopomóż,
Tak nam dopomóż,
Panie Boże Wszechmogący,
Panie Boże Wszechmogący,
w Trójcy Jedyny
Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
i wszyscy święci. Wszystkich tutaj obecnych, gości weselnych, biorę sobie tutaj na świadków, aby w razie potrzeby świadczyli o waszych małżeństwach w obliczu Boga dziś odnowionych w Kanie Galilejskiej i przez Kościół Święty potwierdzony. Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo, które się między sobą zawarli przed laty i dziś odnowili tutaj w Kanie Galilejskiej, ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Teraz pobłogosławię poszczególne pary małżeńskie. Proszę sobie podać ręce. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Szczęść Boże, młodej parze. Kolejna para. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Szczęść Boże, młodej parze. Kolejna. Proszę sobie podać.
A pocałować cię mamy.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty.
Już możecie. Już możemy, tak? Ojcze na niebie.